Siemaneczko, z tej strony Kuba i witamy was w kolejnym odcinku z serii Gospoda na Reńskiej Wsi z Farminga. Jest z nami na T S-ie Magda, Kacper
Siemano kolano.
Buongiorno.
i Seba, który jeszcze nie wie, że wraca na YouTube'a, ale właśnie się dowiedział na tym odcineczku i zapraszamy was na sianokosy.
Faktycznie nie wiedziałem. A w sumie chciałem wam powiedzieć teraz, że szykuję do was coś jeszcze, ale nie. Na razie wam tego nie powiem, ale spodziewajcie się, że na kanale się pojawi jeszcze ktoś. Gościnnie, że tak powiem. Eee... Laguję grę. Nie wiem czemu, ale laguję grę. Mało ważne.
Mi też.
Mi też laguje, no trudno. Jakoś to, no dobra, wyłączę koguty, może to pomoże. Wracając do tematu. Miałem miliard wiadomości. No, może trochę mniej, może dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy. Albo milion może. Czemu, cze, czemu, czy żebym przemyślał swoją decyzję i tak dalej. No i kurczę, przemyślałem, że tak powiem, załatwiłem swoje sprawy i no nie mogę tak tego zostawić. No przecież, kurczę, co by nie było, <coughs> prawie sześć tysięcy subskrypcji drogą nie chodzi, no i szkoda, pomijam już nawet y, subskrypcję, ale szkoda tego wysiłku, tego, tego czasu, jaki żeśmy i z Kubą, i nie z Kubą włożyli. A ja nie tu pojechałem, dalej miałem jechać, cofam, bo tu jest za małe.
No.
No i, i szkoda tego wszystkiego, no mimo wszystko nie jest jeszcze ze mną i ogólnie sytuacja, że tak powiem, prywatna, taka jakbym chciał, więc te odcinki mogą się pojawiać trochę rzadko, ale obiecuję, że się postaram
Tak, ogólnie to rzecz, ogólnie rzecz biorąc to, to Seba po tym, yy, po tym live'ie pożegnalnym, to właściwie to już na drugi dzień nie mogliśmy wytrzymać i cały czas graliśmy i już chcieliśmy na drugi dzień praktycznie coś zaczynać i tak to wyszło, że jednak nam nie wyszło.
jakoś tam być.
<laughs>
No, znaczy nie wtedy, to może nie na trzeci dzień to było chyba. W każdym razie,
No, to nasze, no na sieć.
No, na trzeci dzień.
w każdym razie...
W każdym bądź razie nie wyszło i wracamy.
A dobra, ty mi powiedz, czemu trawa tu nie leci?
No, bo pewnie się popsu-, zbugowało znowu coś. Podstawkę trzeba zmienić mapy.
Jeb, ale ta duża.
Kulka. Dobra, roztrząsnę to ładnie.
No.
<laughs> Jaka kula.
Da radę to roztrząsnąć?
No, ale dasz radę szybciej jeździć?
Tak to, to ja nie będę miał co roztrząsać, muszę poczekać aż dwa razy objedzie szkołę.
Dam radę. No i generalnie chciałem jeszcze przeprosić was za wszystko i mam nadzieję, że, że dalej będziecie tak aktywni, jak żeście byli. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Tak, a, <clears throat> a w niedzielę robimy dwunastogodzinnego live'a, nie?
Ty chyba cię Bóg opuścił.
Na powrót.
Żadnego live'a nie będzie. Na pewno nie w niedzielę dwunastogodzinnego. W niedzielę to ja będę... Nie wiem jeszcze co.
Leżał do góry jajami.
Na przykład.
Znaczy to już wiesz co, będzie dwunastogodzinny live.
Nie, nie będzie, bo na pewno nie będę mógł takiego live'a zrobić, ponieważ ja mam jeszcze inne obowiązki i ja bym to musiał sobie...
Oj tam, w niedzielę nie masz obowiązku, napijesz się jak szpak, będziesz leżał, wzdychał i będziesz nagrywał.
Nie, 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 zobaczymy. Nie, nie chcę obiecywać chyba.
No, no żartuję. Nie wiem, czy do niedzieli ten odcinek się ukaże, chyba się ukaże, co?
No, myślę, że może tak. No i teraz znowu tu się pokażę, ale bez sensu.
I najlepsze jest to, że to jest, moim zdaniem to jest tak, że, że, że to się buguje tam, gdzie jest teren opuszczony niżej poziomu wody.
Nie, tam, to, to się buguje tam, gdzie kiedyś była woda.
<clears throat> Nieprawda, bo tak to tyle wody nie było, bo to się buguje na sąsiednich też polach, tam jak są nisko teren. I na przykład jak była tam trawa, w... nie, czekaj, zboże tam było wcześniej, to też się tam buguje. No a na tych wyżej polach się nie buguje, moim zdaniem tak jest przynajmniej.
A ja ci pokażę, że ten... Nie, bo na przykład na tym polu...
No nie wiem, to po prostu jest, nie wiem co, zbugowane i nie wiem jak to ogarnąć, że to było okej.
A ja ci pokażę, że będzie ok. Ja już to u siebie naprawiłem.
<clears throat> To dobrze przynajmniej.
Dużo osób pytało o Stopkowo V trzy. Zatem ze Stopkowa V trzy będzie nowa seria. Będzie nowa seria, będzie ona w kilka osób. I na dodatek Stopkowo wyjdzie. Jeszcze nie wiem kiedy, ale wyjdzie. Eee, w każdym razie musicie dawać dużo lajków na fanpage'u od Dustera, do którego link będzie w opisie, oraz do naszego też będzie w opisie.
U mnie ma być dużo subów.
No.
Tak, Kac y, Kacper poleca Stop Team.
A u, Ka a u, Ka a u Kaspra un suby, proszę mi.
O ty gnoju.
Nie?
Nie, bo to jest też kanał również i Magdy.
Tak?
A znasz chociaż hasło, Magda?
Tak, no.
Magda zna.
Co?
Ta? Nie zna hasła do kanału, założę się, nie.
Zna.
Nie, nie mów za nią.
Znam.
Tak? Jakie?
Nie no.
Jebać biedę.
A to co mi po samym haśle, jak ja maila nie znam?
Nie. Ale jak ktoś zna, to wbija. <laughs> Łatwo sprawdzić.
A, nie wiem, nie wpadłem na to pewnie.
I teraz mi jest
I całe pole...
No i przez to...
smutno.
<clears throat> No ale naprawdę znam, bo ten... Bo widziałem kiedyś komentowała z tego konta coś tam.
Aha. Ale ja ci chciałem powiedzieć, że tutaj całe pole będzie tak...
I tak mi smutno.
Uj. Tak, ee, ta trawa będzie szła. Znaczy ten brak trawy. Nie mlaskaj.
Bez sensu. No jakoś sobie poradzimy, no co?
No.
Trzeba jakoś sobie ten...
No po prostu tam trawa nie rośnie i tyle.
No ale tam, aj tam.
Nie zawsze jest tak kolorowo.
Kurde, jak mi prąd przeszedł. A gdzie się wyjebałem.
Nie przeklinaj, dzieci oglądają.
Jak wychodziłem z domu. Przepraszam. Przewróciłem się, jak wyszedłem z domu. Na lodzie.
Ciulu, jak się gudu.
Tańczyłeś breakdance'a.
No albo na przykład y, Zoldensa.
No.
Tak.
Ej, no kurde, denerwuje mnie ta trawa.
Dubdens. Mnie też mi się nie podoba wcale ani trochę.
No.
No a co zrobisz?
No gówno zrobisz, nic nie zrobisz.
Pękniesz, nie pękniesz.
Mogliśmy kosić te, mogliśmy kosić te łąki przy domu, one są już testowane.
Tak.
No ale to w sumie dobrze, że testujemy, bo wiemy, co zrobić.
No, właści no właściwie no <clears throat> chyba wybaczalne, bo jak ten, jak wiecie, to mapa jest w fazie cały czas w cudzysłowie te, tych robienia, no ale te testy cały czas.
No.
Tak, ciekawe, kiedy ostatni raz robiłeś mapę.
Dwa tygodnie temu.
No właśnie.
Tak. I Kuba robił shaker, shaker, uliczny dancer i tak.
No teraz tu już się nie pokazuje.
Nie, ale tak naprawdę to do, dobrze, że ten, <clears throat> że testujemy, to chociaż będzie wiadomo co poprawić, nie?
No trochę bez sensu, bo tutaj już się wcale nie pokazuje teraz.
Co co?
Próbuję tu jechać. Dokąd się pokaże, a dokąd nie. Tu się pojawi teraz do końca. A nie, prawie do końca.
Bez sensu.
Teraz by musiał jechać...
Ten odcinek będzie bez sensu.
Tylko dźwignąć i wywrócić się.
A jaka tu się kupa pojawiła, zobacz.
Gdzie?
A roztrząsnę, chodź zobaczysz.
Kuba się pojawiła, mówisz? Swoim imieniem? Ej, faktycznie duża ta Kuba.
Zamknij się, że patrz. E, prr. Odsuń się.
Prr,
A.
zrób tak, żeby ona była trochę mniejsza.
Staram się. Nie da się, ale zobacz, tutaj, tutaj, tutaj pryzma nam tu wyszła z tego.
No, dobrze. No i generalnie to... Tak to leciało.
Tak, to leciało.
Tak.
Generalnie to tak.
Kurczę, ale bez sensu faktycznie, no.
Tak, bez sensu właśnie.
Się tylko denerwuję.
To wiesz co sobie zrobimy potem? Zrobimy wałki w po... Te, jak będziemy wałkować, nie?
No.
Zrobimy w poprzek i wtedy na te takie niby pryzmy, które zostały, to akurat wejdzie wałek i będzie tak jakby był wałek ładny.
Aha, i ciekawe czym pojedziesz na tym, chyba czołgiem.
A co cię to?
No, nie no, nic, nic.
To już moja sprawa.
Generalnie Kuba jest pijany, nie? Także musicie mu to wybaczyć.
Nieprawda. <laughs> Przed chwilą jechałem autem, debilu.
Jeszcze nie dokończyłem mówić. No jechałeś autem, a teraz już jesteś pijany, bo wypiłeś szklankę wody albo mleka. Nie, nie, zjadłeś bułkę ze serem.
Nie, bo ja... Hopco, hopco cacole piłem.
Kogo?
Hopco cacole.
No, no to o to chodzi właśnie.
Nie podoba mi się już to. I zdenerwowałem się i to będzie brzydko wyglądać na odcinku, ale co zrobisz? Nic nie zrobisz.
No nie, i tak teraz już nikt nie ogląda, bo na pewno nikt, nikt w tym momencie nie ogląda.
No.
Ja
A jak ktoś ogląda, to niech powie, że ogląda, bo, bo ogląda i ogólnie to niech ogląda.
na pewno teraz, jak to Kacper słyszał, to on sobie przewinie do tego momentu i będzie czeka-, czatował.
Tak, jasne. Ale Kacper nie ma, nie wie, która minuta, więc będzie musiał oglądać.
Dziesiąta.
Hehe.
A, przecież mu powiedział, ale ten. A najlepsze jest to, że
Kuba zmienia nazwę kanału z Kuba H D Channel na Kuba A D H D Channel.
O, a skąd ta zmiana nazwy?
ja to wychodzę stąd.
<laughs>
Wszyscy się na mnie śmieją. Ja jednak nie wracam do teamu. Jest mi to wszystko bez sensu.
Bez sensu to jest ta trawa, tak najbardziej.
A tak...
Najbardziej, najbardziej.
No, tak. Najbardziej jesteś ty bez sensu, trawa i Kacper bez sensu jest. Jego mózg, jego mózg to, jego mózgu nie ma w ogóle, dlatego nie ma bez sensu.
No ja mam przeciąg zamiast mózgu, także wiesz.
A nie próżnie?
No widzisz.
Ten uczuć, kiedy dowiadujesz się, że twoje życie straciło sens.
Tak jest.
A ja to bym chciał wam powiedzieć coś.
Co?
Tego kurde zapomniałem. Yy. Co miałem powiedzieć?
A, a ja mogę coś powiedzieć?
Nie, ty nie możesz, ty, te, dzieci ryby głosu nie mają. <clears throat>
E, dobrze. E, dziecko, tak więc się nie odzywaj. I daj dorosłym porozmawiać.
No i?
Dorosły, kurde. piętnaście lat i dorosły.
Nie no, co ty, dwa i pół.
To jak na dwa i pół to całkiem dobrze mówisz i pyskujesz.
No. No człowieku.
A, wiem co chciałem powiedzieć.
Jak generalnie to, to już nie ma co kosić, bo ten, nie?
No jak...
Bo no...
No skończ to, żeby chociaż nie rosły bodile. Generalnie to chciałem powiedzieć, że jak kiedyś w pierwszym odcinku mówiliśmy, no to będziemy <clears throat> starać się tak, żeby na, na tym samym polu już nie robić, więc znajdziemy takie pole, że do zgrabiania będzie już ładne, nie?
No, pewnie tak.
A jeszcze generalnie chciałem powiedzieć tak, że generalnie to generalnie yy, ten odcinek będzie nazwany Wielki Powrót yy, Stop Teamu, więc yy, tu będzie dużo wyświetleń i chyba wszyscy go całego obejrzą. Tak też czuję.
Myślę, że nie.
Ej, Seba, zapomniałem zrobić miniaturek.
Co? No ty jesteś debil.
Dobra, zrobię na singlu. Ten.
Yy, tak. Ja to bym chciał pozdrowić Bobaseła.
Albo chodź Seba tutaj, zrobię, stój tu.
Ja też bym chciał pozdrowić Bobasa i bardzo serdecznie mu podziękować. On będzie wiedział za co.
Ej, dasz radę przyspieszyć czas, żeby było widno?
Ja...
Ładnie. Jakaś sensowna godzina.
Ja go chcę pozdrowić, bo gra ze mną w C S A, jest dobrym kolegą i dobrze się pałem.
Ej, no ja tak nie mów.
Nie no, żartuję.
Proszę.
Chodź tutaj.
Czekaj.
Tak było.
Chyba że chcesz miniaturkę z samej zgrabiarki. Roztrząsarki.
Już idę. Znaczy jadę. Podjeżdżam wręcz.
Ty, stój.
No i?
A ja dasz radę teraz zawrócić się do, do góry nogami? W tym samym miejscu, w tym samym miejscu, tylko tył naprzód.
Do góry nogami to tak nie za bardzo. No bo do góry nogami to tak...
Stój! Cofnij trochę.
Brrr, Baśka.
Jeszcze cofnij. Jeszcze.
No ej.
I koło w drugą stronę. Do, do tyłu. Koła w drugą stronę. Nie w tą stronę koła. W tą i do tyłu. Jeszcze do tyłu. Jeszcze, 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 jeszcze.
Ale to koło w drugą muszą być.
O, no ale ja chciałem, żebyś cofnął w dobrą stronę, a potem już sobie ustawisz koła jeszcze. Dobra.
No bo tak ty tu jesteś, no to tak by tak.
Czekaj. Stop jeszcze, sekundę.
No, także my dziękujemy za oglądanie.
I,
I... No i...
Mił.
i stój, o, stój tak jeszcze, ja tylko ustawię tego jeszcze.
No to ruszę się, bo już nie wiem co mówić teraz w tym momencie.
O. No to mów teraz, że dziękuję za oglądanie, że wracasz do Stop Teamu. Tak cały czas powtarzaj.
Tak, taki replay zrób.
Ziewać mi się chce. W takim razie dziękuję za oglądanie i wracam do Stop Teamu.
Yy, dobrze.
Oficjalnie kanał wraca do żywych. Mam nadzieję, że się cieszycie, a wszystkim he- hejterom bardzo dziękuję za ich opinię.
Bardzo serdecznie. Albo nic już.
Myślę, że no.
Tak.
Dobra, jedziemy sobie na chatę.
Dobrze.
Obracać mało latę.
To ty.
To ty, to ty.
Także, do, a dobra, jest przede mną. Także no, myślę, że może być fajnie teraz. Postaramy się, aby teraz jakość w ogóle była lepsza.
<clears throat> A właśnie, a mówiłeś, mówiłeś o tym, czy nie będziemy mówić o naszych planach co do innych gier?
A, możemy powiedzieć. Znaczy na pewno na kanale się pojawi G T A San Andreas.
I Euro Truck Simulator.
G T A San Andreas Multiplayer, kurwa nie.
Tak, dokładnie. No jeszcze mnie musicie nauczyć grać w to.
Lowki. Ja cię nauczę.
Okej.
<clears throat> Ale ten...
Ja też.
Tylko nie wiem, czy jest sens i tego mówienia, bo i tak teraz o tej porze nic nie ogląda, więc powiemy to w następnym odcinku.
Tak jest. Dobra, ale teraz się zaczęły lagi, także dzięki, na razie trzymajcie się, cześć.
Dokładnie. I mi też. Cześć!
Ja miał matę.
Mamy to?
A Magda co, nie?
Jej, papa.
No, pa.
Ma, mamy to?